Siemanko wszystkim. Słuchajcie, witam Was w takim filmiku, gdzie powiem kilka słów ode mnie, będzie to troszeczkę informacji, troszeczkę też wyżalenia, a więc zaczynając może od tej nudniejszej strefy, czyli informacje. W poprzednim odcinku takiego typu, gdzie siedziałem w tym samym miejscu i mówiłem, że dziękuję za wszystko, wspominałem też o tym, mając przeszklone oczy, że bardzo zależy mi na tym i bardzo doceniam to, jak w grudniu wszyscy się razem zbieramy na tych live'ach, wspominamy stare czasy i tak się dzieje od sześciu lat. pierwszego grudnia mamy, więc od dzisiaj, moi drodzy, pierwsza informacja. Przez cały grudzień będą live'y. Oczywiście, nie wiem, być może jakiś dzień opuszczę, ale dzisiaj będzie live, jutro będzie live. Zapraszam Was na godziny osiemnastą trzydzieści. Będą jakieś nagrody do, do wygrania, jakiś sprzęcik, być może coś grubszego, jakieś śmieszne telefony, coś z bratem, coś bez brata. Myślę, że będzie fajnie i mam nadzieję, że ten grudzień spędzimy razem, bo bardzo mi na tym zależy. Nie wiem, gdzie mój kanał będzie za miesiąc lub dwa. Jak widzicie, troszeczkę jest jakoś przez YouTube'a przyblokowany. Co jest w ogóle śmieszne, to mam przecież najnowszy kanał Fredek, o którym też mówiłem w poprzednim tego rodzaju filmiku. Ten kanał ma teraz osiem tysięcy subskrypcji, w ogóle dzięki, że subujecie. I co, wrzuciłem vloga, nad którym pracowałem przez piętnaście minut. Za chwilę też powiem, dlaczego nie ma tych profesjonalnych vlogów. I taki vlog szybki zrobił więcej wyświetleń niż mój kanał, ten tutejszy, nad którym pracuję, no nie wiem, no z sześć czy siedem lat. I więcej zrobił ten film na kanale, który ma osiem tysięcy subów. Ale właśnie, jeśli chodzi o kanał Fredek, tam są vlogmasy. Będzie vlogmas dzisiaj, bo jest pierwszego grudnia, będzie jutro i będzie pojutrze i być może uda się to utrzymać do końca tego roku w sumie, tak, no, czyli przez cały grudzień. No i słuchajcie, koniec informacji, ale jeszcze popisuwa z mojej strony, bo mam jeszcze jeden kanał Matełko. Tam będzie się pojawiał taki, taki lifestyle, nie? Czyli jakieś komentowanie TikToków, jakaś gierka, też jakiś czasem vlog, więc tam po prostu możecie zaglądać. Bardzo mi zależy na tym, abyśmy ten grudzień spędzili razem. No cóż, dziwi, a raczej smuci mnie to, do czego to wszystkiego zmierza, dlaczego wszystko musi być związane z pieniędzmi na YouTubie. Mój kanał jest idealnym tego przykładem, nie? To znaczy, mój kanał zaczął być tak bardzo blokowany na YouTubie, że jakieś filmiki, no nad vlogami całkiem sporo siedzę, ja je montuję po pięć sześć godzin, mimo że może nie wygląda i one po prostu są blokowane, że to nikomu się nie wyświetla, a nagle jak jest nowy kanał, czyli dla YouTube'a się opłaca go promować, tak, bo jeszcze nie wiadomo, co z tego będzie, no to nagle takie filmy robią więcej. Jest to dla mnie coś tragicznego, bo widać, że wszystko jest nastawione na um, pieniądze, za chwilę też do tego przejdę. Czyli po prostu jak jest starszy kanał, to niech on już tam sobie istnieje, ale lepiej promować jakieś nowsze kanały, co nie? Kanał Fredek, czyli ten najnowszy, sprawia mi najwięcej przyjemności z tego względu, że tam w ogóle, wiecie, to jest nowy kanał. Ja tam nie mam ikonki zarabiania, nie mam niczego, ja nawet nie wiem, czy mogę stawiać filmy dłuższe niż piętnaście minut, czy coś takiego. Właśnie to jest w tym wszystkim. Zachciało się papugi. No, przyznam wam się do czegoś. Kanał Fredek to miał być kanał, gdzie robię potężne challenge, typu pierwszy filmik to miał być siedemdziesiąt dwie godziny w aucie, gdzie miałem już przygotowane wyzwania youtuberów, od nawet, no nie tylko youtuberów, od ciekawych osób. Miałem na przykład challenge od Isamu, trzy challenge od Isamu, co mam zrobić siedząc w aucie siedemdziesiąt dwie godziny. Czyli wiecie, taka profeska, o której mówiłem, nie? Że gruby film, gruby montaż na kilka kamer. Zobaczcie, zakupiłem sobie taki krawatowy mikrofon.
Ale pewnego razu usiadłem i pomyślałem, czy... Znaczy, po co ja to właściwie robię, nie? To znaczy, po części to by było jakieś moje spełnienie, ale ta profeska, o której mówiłem, była tak naprawdę w mojej głowie dlatego, bo ja wiedziałem, że coś takiego teraz się na YouTubie sprzedaje, nie? Jakieś formaty telewizyjne powoli wchodzą, że musi być pięć kamer i, i, i w ogóle. I pomyślałem sobie, że nie. Daję, daję sobie na początku mm, taki czas na to, żebyśmy razem po prostu byli normalnymi gośćmi i pooglądali to, co normalne, czyli ja po prostu na kanale Fredek nagrywam telefonem vlogmasy, mówię, jak się czuję, mówię, co robię. I po prostu nie lubię tego zbędnego profesjonalizmu, bo to zabija całą tą zajawkę i pasję, kiedy zastanawiasz się, czy to, co chcesz powiedzieć, to w ogóle to będzie ciekawe, a może w ogóle nie, nie, nie będę tego mówił, mimo że chcę. Wiecie, to są jakieś takie głupie pomysły. Więc cóż, mam nadzieję, że też mnie zrozumiecie, że dużo osób nie będzie zawiedzionych, że tu nagle nie ma filmów cztery K na osiemnaście kamer, ale na razie tak to będzie wyglądało. Więc cóż, po pierwsze, bardzo Wam dziękuję, że w dalszym ciągu jesteście ze mną. Ta garstka ludzi wydaje mi się, że jest coraz mniejsza, ale przynajmniej zostają osoby, które wydaje mi się, że już większość swoich widzów tak naprawdę kojarzę, najbardziej po live'ach. No wszystkich moderatorów, wspierających donatorów. A po drugie, no mam nadzieję, że ten grudzień razem przeżyjemy i naprawdę będziemy się fajnie bawić, nie? Postaram się zrobić najgrubszy live właśnie w Boże Narodzenie i, i w Sylwestra. I cóż, to tyle, jeśli chodzi o informacje. Życzę Wam w sumie dobrego miesiąca. No i ogólnie to wszystkiego dobrego. No, na razicho.